Hej. Ja jestem Abi.
Bardziej no.
Tak. To <laughs> co robimy? Bo ja nie wiem.
Nie, twój głos brzmi jak gówno.
Ale dobra. To tak, kochani. Bo idziemy, nie wiem właściwie. Czekajcie. Widzowie, to tak. Ja jestem Abi i ogólnie możecie zostawić łapkę w górę i suba dla Cookie Julii. Tak, idziemy.
Ale jesteś fejkowa, Abi.
Ty wcale nie lepszy.
Ale ja przynajmniej mam głosek jak ja, a ty udawasz.
Dobra, idziemy tutaj. Dzień dobry. Poprosimy babeczkę. Pani słodka jak babeczka. Chcesz babeczkę?
To jest jakiś widzowy tekstu.
Ja jestem lepszy, Abi. Ja przynajmniej umiem się dzielić. Dobra.
Wezmę swoją.
Dobra. Czekajcie. Okej, ziomy, więc tak. Idziemy my może tutaj zrobić sobie włosy. Wreszcie zobaczycie mnie w blondzie. Cringe jak nie wiem. Dobra. To tak. To widzowie, idziemy tutaj zrobić blond.
To jest żółty, wiesz?
Nieważne, nie odróżniam koloru. Zobaczcie, jaki ładny.
Nie znam cię.
O mygy, sklep jest. Ziomy. Wow.
Widzowie, ja tak nie mówię. Tak.
Mam dosyć wszystkiego. Mam dosyć tego. Ja nie wiem, co zagrać. Mam dosyć. Mam dosyć. Mam dosyć.
Idź ode mnie.
Mam dosyć.
Nie zesraj się.
Mam dosyć wszystkiego. Wszystko jest nudne. Ta ściana jest nudna.
To ogólnie jest Cookie Julia, która chce udawać mnie, ale oczywiście, że ja jestem jeden, bo ja umiem zrobić gruby głos, a nie ty.
Ale ja, ziom, umiem gruby głos.
No to dawaj.
Zobacz, jakie przypakalane, ziom.
No to dawaj, zrób gruby głos.
Hej, powiem. Czasem mówią do mnie Karol.
Ja pierdolę. Nie wiem, kim jesteś. Nie znam cię.
Jestem przypadkowym człowiekiem.
Widzę.
Kocham skakać.
Widzowie, weźcie to ode mnie.
Ja uwielbiam, uwielbiam, o, uwielbiam, uwielbiam. Ziom, uwielbiam to.
Nara.
Ziom, ziom, poczekaj, bo mi się chce srać. Jak się tego używa? Ziom, jak się tego używa? No tego.
A ty co, odpierdalasz?
Jak się tego czegoś używa? Bo ja chcę srać.
Ale nie srę się dupą, nie siurem.
No ale ja chcę się.
No to stoisz.
Mhm. I co, i to samo leci?
Łapiesz za siura i sikasz.
Mhm, okej. Ale nie patrz, ziom!
Ale weź mnie nie oblewaj przynajmniej szlochami, co? Ja nie, ja stąd idę. Jedź ode mnie.
Ale ziom! O, zobacz ją. Zjeżdżalnia.
Nie widzisz mnie.
Nie, widzisz mnie!
Taki mały ja, taki wielki świat. Mama mówiła mi walcz. Bla, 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 bla i nie pytaj.
Idę na kawę.
Sobie iść na kawę. Niech cię zjedzą tam.
Dzień dobry. Już mnie zjedli. Dzień dobry. Do widzenia. Bardzo dobra ta kawa. Widzowie, ja mam wszystkiego dosyć. Ja skoczę z bungee.
O, uwielbiam burgery, uwielbiam burgery. Normalnie bym tego nie powiedziała, bo oczywiście nie jem mięsa. Ale no, uwielbiam burgery. O, jakie dobre zwierzę. Martwe. <laughs> Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. Jeju. Dobra, uwielbiam, uwielbiam burgery.
Ja też. Niam, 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 niam. Jakie pyszne mięsko od świnki. Albo coś tam.
Biedne.
Niam, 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 niam.
Niam, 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 niam. Dobra.
A chcesz to?
Co?
No to. No tu.
A tu? Co to jest? To tort?
Tort.
No, tort chyba by mogła, jeżeli nie ma lukru. Ale dlaczego lukru? Bo nie lubię lukru.
Laska, ja nie jem. Ja rzadko jem słodycze.
A, to przepraszam.
Idź ode mnie. Nie znam cię.
Znasz mnie. Jestem twoim najlepszym przyjacielem.
To... Ja jestem Abi. Nie ty.
Nie, to jestem Abi. Gościu.
To ja jestem od dzisiaj Karolinka. O.
Okej. Karolinko.
Ja?
Żyłaś wspomnieniami?
Nie.
To powinnaś.
Pierdalaj.
Ej, młoda! Ej, młoda!
Boże, cringe'ujesz mnie, typie.
Czarna
Pierdolę. Nie znam cię. Użyj shifta.
Dziękuję, Karolinko. Malinko.
Nieprawda, bo ja jestem Sabinka.
Sabinko.
Pierdalaj.
To ja sobie wezmę...
Chcesz się ze mną bić?
To ja sobie wezmę nowe włosy.
Sabinko, ładna Sabina jest.
O, proszę.
O, piękna, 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 piękna laska z ciebie.
Spierdalaj. Nie znam cię.
Laska, chodź na dół.
Pal się, typie.
Jesteś bardzo ładna jak na rozwydrzoną bachornicę.
Ja tak nie mówię.
<laughs>
No właśnie, odsuń się, bo się przebieram z boku.
Dobra. A może nie?
Posuń się, bo ci nakopę.
Ale ja tak lubię patrzeć.
A ja lubię patrzeć, jak ty się odsuwasz ode mnie.
Spoko, już mnie tu nie ma. Śliczna jesteś.
A ty nie. A ty nie jesteś ładny, jesteś krzywy.
Jestem wyższy od ciebie.
No właśnie, ale jakoś twój teraz jest mniejszy niż mój.
Mamy takiego samego.
Nieprawda, ja mam większego.
Nie wiesz.
Nawet jeśli jestem laską.
Nie wiesz. A chcesz się przekonać?
Wiem. Spierdalaj z boku.
Chodź na dół.
Jestem ładniejsza niż ty.
Ładniejsza, ale wcale nie mądrzejsza.
A ty jesteś jeszcze głupszy niż głupszy.
A kiedy byłem głupszy?
Od zawsze.
A ziom, ziom, chodź na dół.
Nie.
Uuu, zarezerwowane. No,
No dobra, opanuję cię. Chodź tu.
no ej. To jest nie fair.
Złoczyńcu, chodź tu. Masz.
Dziękuję, wiedziała Karolina, na kogo polecieć.
Jestem Abisia.
Abisia.
Tak.
Ale muszę udawać. To mnie to w dupie. No to o czym chcesz gadać?
Może o tym?
Fejkowy Abi.
Może o tym, o czym byśmy chcieli gadać.
Chwila, ja ci napiszę.
No. Czekam i czekam. O, ja mam większego od ciebie.
Czekam. A ja zjebie jestem babą.
Wiem. <laughs> Ja mam 12 centymetrów.
Ja mam więcej.
Nie wiem, nie.
Ło. Chłopie, ja mam 17. Tyle ile ma Amla.
A, ja myślałam, że masz 12.
Posrało cię. Że takiego małego proszę cię. Ja mam około 16-17 cm.
Mhm.
A nie 12, bro.
No ja nie wiedziałam.
To o czym chcesz gadać?
Wiem o czym.
Niby o czym?
Przybliż się.
Nie.
Przybliż się. Powiem, no, grać.
Co, Squid Game?
No.
Dobra. No to ja będę babą. No to ja będę lalką.
Dobra. Raz, dwa, trzy.
Chwila. Muszę wziąć ciuchy.
Ej, nawet ci tym do twarzy.
Pierdalaj. Bo ci nakopę.
Nie masz jak.
Mam.
Nie masz.
Mam.
No nie wiem. Dobra, zostawiaj go.
Okej. Czekaj. O. Dobra, git.
Bezwłosowa lalka.
Kukuma koci piesek umie, tak?
Kukuma jakaś łeta. Jesteś.
Nie jestem.
Zabiłam cię.
Ej, to jest nieprawda.
Wypierdalaj tam.
Nie.
Kukuma koci pija mnie ta. Ale masz małego.
Mam większego od ciebie.
Palca. Chodzi mi o palca, zjebie.
Mam większego.
Ale chodzi mi o palca.
Wiem. Mówię, że mam większego palca. <laughs>
Kukuma koci pija ta.
To teraz ty.
Dobra. Kukumo. Czekaj, jesteś tam? Dobra. Kukuma kochi sia samnia. Kukuma kochi pia samnia. Kukuma kochi pia samnia. No ej!
<laughs> A kuku.
Nie możesz.
Wypierdalaj z boku, ta. Już psik. W podskokach.
Zobacz, jaki ja przystojny jestem.
Ta, ale ty jesteś ulany. Dobra, idź mi stąd.
Ej!
Chico shika mi karaszoneta. Jep, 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 jep. Cipka, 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 cipka.
Ja jestem fagata.
Kukuma koci <laughs> kupi. Już tutaj stałem. Ty debilu. Kukuma, chodź mi.
Tripi, trapa, tropa, tripy.
Ale ja nie lubię brainrotów.
<laughs> Wiem. Ja też.
No właśnie.
Ja też nie lubię.
Kukuma, koci, pies, no debil. Ja się przez cały czas na ciebie patrzę.
Ej, co masz w skarbu? Co?
Co?
Otworzyłem i widzę twoje serce.
No bo ja otworzyłem skarbiec.
Ale cringe'owa.
Twój tata jest złodziejem, bo ukradł moje serce.
Zaraz wracam.
Mhm. Dobra, ziomy. Idziemy na dwór.
Jestem ładny.
Tak. Jesteś przecudowny.
A teraz jak jestem czarny?
Cudownie czarny.
Chwila. Chwila, chwila. A teraz?
Piękny.
Chwila.
Otworzysz drzwi?
A teraz?
Cudny.
Okej. Chwila, tylko pofarbuję się na czarno, o.
Otwórz drzwi. Dobra, otwórz drzwi.
Chwila i jeszcze zmienię skina.
Piękny skin. Otwórz drzwi.
O, czekaj chwilę.
No otwórz.
Uspokój kalesony.
Nie mam.
Masz.
Otwórz drzwi. Proszę.
Zaraz złomię.
Ale...
Ej, zobacz. <laughs> Kot ma oczy.
Ja pierniczę.
Dobra, chodź.
No dobra. To idziemy się pośmiać z ludzi. Uwielbiam moją hulajnogę. Okej.
No to pokaż widzom, jak ja się śmieję.
Czekaj. Jak ty się śmiesz?
No.
Dobra. Mam udawać?
No.
Dobra. <clears throat> Na przykład tak. Albo... Tak też.
To jest moja szczera reakcja. Idę do ciebie. Moja szczera reakcja.
Piękny pies.
Dzięki.
Oh my gosh, zobaczcie. Jacy ludzie są naprawdę brzydcy. Nie cierpię wszystkiego.
Interesujące. Wiesz?
No. Chyba tak.
No, chyba to.
Ja idę na górę.
Zobacz. Jestem kotem.
Czekaj, nie mogę.
Gdzie jesteś?
Jestem na górze. Ui.
A tam.
Ui.
Jestem kotem. Jestem kotem.
Boję się.
Mamo. O, cześć.
Piękny kot. Piękny.
Dzięki. Chodź w dół. Chodź, chodź tu, tutaj. O.
Piękny kotek.
A. No to ja się uczeszę.
Dobra. Ale ja nie mam małego. Chyba.
Aha.
Nie wiem.
Niemiło. What the fuck? Co to było? Jeszcze chcę.
Ja nie wiem. Nigdy w życiu nie widziałem.
Ale co?
No, małego.
What the fuck? Boże, ten odcinek dla widzów będzie psychiczny. Wysadzę cię, chodź.
Nie możesz. Au.
Mogę postawić.
Ale jest zimno. Dziękuję.
Wsadź sobie to w dół.
Już wsadzony.
Dobra, to my kończymy już, widzowie. Żegnamy się. Razem ja i Dziwak.
Dokładnie. Nie ten dziwak. Ziomek.
Ogólnie ja jestem kotem zwany Abisia.
Filemon.
Seksowny. A tutaj jest jakiś no-name, którego nie znam.
No. Jestem wasz najlepszy kociak.
Czekaj.
No, to.
To my się żegnamy. To
<laughs>
my się żegnamy, widzowie.
Dokładnie.
I żegnamy się.
Żegnamy.
Papageje.
Pa, pa, kochani. Wracam tu znów.
Ja tak się nie witam, nie żegnam.
Nie, czekaj. To papa.
Ja się żegnam, nara.
To nara.